Cześć widzowie, dzisiaj jestem u mojego kolegi, którego serdecznie pozdrawiam i dzisiaj opowiem wam trochę o raku florydzkim. Potem nakarmimy też tego osobnika, którego widzicie w akwarium. W naturalnych warunkach rak ten występuje na Florydzie. Dorasta do około dziesięciu centymetrów długości. Myślę, że teraz możemy go nakarmić. Mam tutaj takiego brokuła. Dajemy go do gorącej wody, żeby go tak sparzyć, trochę ugotować. Na pensetę i do akwarium. Zobaczcie w ogóle, jakie te raki florydzkie są bardzo ładne. Mają taki niebieski odcień tego pancerza. No i zobaczcie, jaki ten rak jest w ogóle aktywny i jak on poluje. W ogóle nic się nie boi. Zobaczcie, jak on za chwilę chwyci tego brokuła. Widać, że trochę głodny i bardzo odważny. Nie boi się w ogóle pensety. I on teraz sobie je tego brokuła. Może jak trochę wyjdzie z tej kryjówki, to wam to lepiej pokażę. Operuje sobie tymi szczypcami i odgryza małe kawałki tego brokuła. Możecie zastanawiać się, czemu w tym akwarium nie ma na przykład rybek, albo na przykład nie ma krewetek. Jak przecież ten rak je rośliny? No nie do końca jest to prawdą, bo raki florydzkie to zwierzęta wszystkożerne. I taki raczyk mógłby zapolować na przykład na taką rybę i ją po prostu zjeść. Gdy raków jest więcej na danym obszarze, ustalają hierarchię. I jeden z nich, ten najsilniejszy, jest na samym szczycie w hierarchii. Hodowla tego raczka to jest bardzo fajne doświadczenie, bo możemy obserwować, jak on poluje na różne rzeczy, fajnie też reaguje na pokarm, fajnie atakuje ten pokarm, ale bardzo ważne jest, żeby w hodowli zapewnić mu dosyć dużo kryjówek, żeby on mógł się tam kryć. Zobaczcie w ogóle, jak on sobie odrywa takie małe kawałki tego brokuła i jak on sobie to zjada. Teraz nam wyszedł i to fajnie widać. Te raki są naprawdę przepiękne. Ten ich kolor niebieski naprawdę bardzo, bardzo fajnie to wygląda w akwarium. Najlepiej, żeby temperatura wody wynosiła tak około od dwudziestu do dwudziestu sześciu stopni. Te raki bardzo lubią też kopać, no i akwarium musi być zabezpieczone pokrywą od góry, żebyśmy takiego raka potem nie spotkali spacerującego po pokoju. Są dosyć długowieczne, bo potrafią żyć aż dziesięć lat. Ale trzeba uważać, bo te raki często mogą umrzeć przy wylince, gdy coś tam im nie pójdzie zgodnie z planem. Ale na szczęście ten rak miał już wylinkę niedawno, będzie miał też kolejne wylinki.
I przetrwał tą wylinkę, jak widzicie, nic mu się nie stało. Takie raki w hodowli karmi się bardzo zróżnicowanym pokarmem. Czyli na przykład w dzisiejszym dniu dostaje szpinak, w następnym dniu dostaje coś innego. No i warto pamiętać, żeby dawać mu troszkę pokarmu roślinnego i troszkę pokarmu białkowego, mięsnego, żeby taki raczek miał zbilansowaną dietę. Ten odcinek będzie się już kończył. Mam nadzieję, że Wam się spodobał, że jakieś ciekawe informacje Wam przekazałem. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.